Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się jej słowa powiedziane jej od Pana. W środę czwartego tygodnia Adwentu, oczekując na uroczystość Narodzenia Pańskiego, czytamy o nawiedzeniu Elżbiety, żony Zachariasza, przez Maryję. Scena, o której przed chwilą usłyszeliśmy, jest pełna dynamizmu i głębokiej radości. Maryja, otrzymawszy radosną wieść od Gabriela, udała się do swojej krewnej Elżbiety, która mimo podeszłego wieku także poczęła syna. Pan okazał swoją łaskę zarówno Maryi, jak i Elżbiecie. Obie, napełnione Duchem Świętym, wielbiły Boga i radowały się z powodu łask, których im udzielił. My także doświadczamy w życiu wielu momentów radości, z mniejszych lub większych ku temu powodów. Jednak najtrwalszym, bo wiecznym powodem naszej radości jest miłość Boża ku nam. Oczekujemy na celebrację narodzenia Chrystusa, Jego przyjścia na ten świat, by nas odkupić. Najbardziej radosna ze wszystkich nowin, które usłyszymy w naszym życiu. Bóg stał się jednym z nas. Uniżył się, by dać nam nowe życie. Co jest przedmiotem mojej troski w tych dniach? Przygotowanie wigilijnego stołu? Prezenty dla najbliższych? Czy posprzątanie domu? Bóg tak bardzo mnie umiłował. Sam przychodzi, aby mnie zbawić i udzielić mi wiecznej radości.